Uwaga, uwaga! Elita Junior Masters ruszają!
Tak, dzisiaj zdecydowaliśmy się na oficjalny trening na trasie Mistrzostw Polski. Na stronach Facebooka oraz Baszty Bytów zaprosiliśmy kluby, które chciałyby sprawdzić, jak będzie wyglądała trasa Mistrzostw Polski. No i jesteśmy bardzo zadowoleni, ponieważ przyjechało dość duża ilość klubów.
Skąd?
Z różnych okolic Polski. Jest klub z Zielonej Góry, trasa Zielona Góra, jest Gorzów Wielkopolski, oczywiście nasz klub miejscowy, Kartuzja Kartuzy, Jarocin, no i jeszcze parę klubów takich.
Ile w sumie zawodników?
Około 70 zawodników jest dzisiaj na trasie Mistrzostw Polski.
A na Mistrzostwach Polski ile zawodników będzie?
Myślę, że biorąc pod uwagę tamten rok, w tym roku spodziewamy się około 400 zawodników na Mistrzostwach Polski, które odbędą się 9-10 stycznia.
Po pierwszej pętli jak wygląda trasa?
No dzisiaj warunki są ciężkie, ponieważ 2 dni padało. Zmienne są warunki w zależności od pogody. U nas jest niestety taka trasa. Dziś jest ciężko, błoto, ale myślę, że trasa jest przygotowana fajnie i zobaczymy, jakie będą odgłosy zawodników po przejechaniu treningu. Tak, mamy tutaj zabezpieczone obsługę. Jeżeli spadnie śnieg, w ciągu 3 godzin jesteśmy w stanie ją po prostu odśnieżyć i trasa na pewno będzie przejezdna, z tym, że po prostu będzie szybsza, będzie łatwiejsza. Jeżeli będzie mróz, jeżeli jest ciapa, to niestety podjazdy dają się odczuć w nogi, a jeżeli będzie trasa bardziej zmrożona, to to wszystko będzie po prostu lżej się podjeżdżało.
W ilu kategoriach dzisiaj startują zawodnicy na tej próbie?
Dzisiaj mamy tutaj wszystkie kategorie, od juniora, od seniora do młodzika, jest taka rozbieżność zawodników, jest i parę dziewczyn, seniorek, juniorek, są i orlicy, są seniorzy i są mastersi, także no, różne kategorie są.